Widowiskowe pokazy, rękodzielnicze i smaczne warsztaty. Tak pokrótce można opisać to, co działo się w minioną niedzielę na terenie zamku w Baranowie Sandomierskim podczas festiwalu Na styku kultur. Festiwal to wydarzenie, które na zamku organizowane jest cyklicznie przez Fundację Pro Arte et Historia. Ma ono promować dziedzictwo kulturowe regionu.
Kultura, która doskonale wkomponowuje się w charakter miejsca w ziemi baranowskiej, ale też i ziemi tarnobrzeskiej. To kultura lasowiacka, ale przede wszystkim ta, która przyświecała też zamkowi w Baranowie Sandomierskim, ta kultura właśnie dworska. I do tych korzeni powracamy. I to piękno, to dziedzictwo kulturowe chcemy pielęgnować.
Była to trzecia edycja festiwalu. Frekwencja dopisała, podobnie jak i pogoda.
Duża część festiwalu, 3/4 festiwalu odbywa się w otwartej przestrzeni publicznej. Można powiedzieć, że bezpiecznie, aczkolwiek przypominamy na każdym kroku, że potrzeba zasłaniania ust i buzi, tak, bo jednak wirus jest i trzeba o nim pamiętać, aczkolwiek po frekwencji widać, że można powiedzieć, mieszkańcy regionu są spragnieni takich wydarzeń kulturalnych i cieszę się, że mieszkańcy przyjechali i dbamy, wspólnie dbamy o tą kulturę, tak, pamiętamy o niej.
Goście tego dnia mieli okazję przyjrzeć się z bliska historycznym prezentacjom. Przed zamkiem odbywał się pokaz jazdy husarskiej w wykonaniu chorągwi rycerstwa ziemi sandomierskiej.
Oto wspaniały jeździec, piękny, zobaczcie Państwo, jaki to piękny, przepiękny kary koń. Dumny jeździec. Tak wyglądała husaria polska w czasach bitwy pod Obertynem. Słynny dowódca zwycięzca tej bitwy, który to hetman doprowadził sztukę wojenną polską w owym czasie na wyżyny. Stare urządzenie polskie, tak nazywał się polski szyk wojskowy.
Uczestnicy festiwalu mogli także wziąć udział w warsztatach rękodzieła dworskiego i ludowego. I tu nie mogło zabraknąć zespołu obrzędowego Lasowiaczki, który zajmuje się nie tylko obrzędami, ale i rękodziełem.
Zanim słoneczko wschodzi, patrz Marysiu do miasta Dzikowa, jak się Janek przechodzi.
Tym razem poza śpiewaniem lasowiaczki pokazywały, jak zrobić wycinankę lasowiacką i kwiatki z bibuły.
Co umiemy, to pokazujemy. Jak ktoś jest chętny. Przed chwilą miałyśmy panią, która chciała się nauczyć wycinanki, bo jej się bardzo podoba, więc No więc próbowała, pokazałam, jak się składa papier, jak się wycina i co można wyciąć i jakie wzory, jakie sama, żeby po prostu rzuciła fantazję i sama sobie wycinała. Tylko jest warunek, żeby nie przeciąć na wylot z jednej strony na drugi papier, a wzory to już same powstają pod nożyczkami.
Kiedy jedni wycinali, inni wraz z pracownią Regio Ars malowali serca lasowiackie.
Będzie to serduszko, które właśnie reprezentuje naszą tutaj, nasze strony, właśnie to wielkie serce lasowiaków.
To trudne wzory do narysowania?
Nie, jest to bardzo prosty wzór, ale bardzo dużo zawiera treści w swojej symbolice, ponieważ tutaj lasowiacy byli wielkiego serca, bardzo kochali przyrodę, dlatego w tym sercu występuje też element przyrody, czyli między innymi właśnie jest tutaj kwiatuszek, można jeszcze dodać liście.
Jedną z atrakcji tegorocznego festiwalu Na styku kultur były warsztaty kulinarne z udziałem kucharzy kuchni zamkowej. Poprowadził je mistrz kuchni Grzegorz Parczewski. Uczestnicy zwabieni apetycznym zapachem stanęli w długiej kolejce, aby potem dokonać degustacji dań charakterystycznych dla kuchni ludowej i dworskiej. Nie zabrakło akcentu modowego, pokazów mody współczesnej z motywem lasowiackim, jak również tej dawnej. Ten ostatni został połączony z prezentacją tańców dworskich w wykonaniu chorągwi rycerstwa ziemi sandomierskiej. Tańczący pokaz otworzyli pawaną, tańcem dworskim z XVI wieku, akompaniował im zespół muzyki dawnej.
Nazwa pochodzi od pawia, tańczący jak pawie, starają się pokazać swój prestiż, znaczenie, status społeczny. A więc pawana, a w pierwszej parze właśnie i patrzcie Państwo, ona tak patrzy z zaciekawieniem na tego młodzieńca, który wprawdzie nic nie ma, jest biedakiem, ale twierdzi i wiele na to wskazuje, że jest carewiczem, może przyszłym carem Rosji. Ale czy panna zaakceptuje kawalera, tego nie wiemy. Ten taniec wiele, wiele znaczy.
Projekt dofinansowano ze środków Narodowego Centrum Kultury w ramach programu Etnopolska 2020.